Witajcie moi drodzy. Dzisiaj parę słów chciałem powiedzieć wam na temat tego, jak, moim zdaniem oczywiście, diabeł sprytnie podszedł nas w ten sposób, żebyśmy budowali tutaj swoje ogrody. Tutaj skupię się na przykładzie ogrodu, takiego literalnego, fizycznego ogrodu, który po prostu tutaj ludzie sobie zakładają, ale pamiętajmy o tym, że to jest tylko jeden przykład, to jest taka matryca. Takim ogrodem może być wszystko, to może być kariera zawodowa, to może być twój dom, to może być twoje hobby, to może być cokolwiek innego. Chodzi tutaj generalnie o ogród. O ogród jako takie alternatywne do Bożego ogrodu miejsce, w którym diabeł chce, żebyśmy poświęcali czas, żebyśmy poświęcali energię i żebyśmy budowali sobie tutaj ogród. Skąd w ogóle taki temat? Otóż tak się składa, że również posiadam bardzo duży ogród, w którym jest mnóstwo pracy. Samo obcinanie trawy w tym ogrodzie zajmuje 2-3 godziny. Już nie mówiąc o tym, ile pracy pochłania dbanie o jakieś rabaty i tak dalej, i tak dalej. I tak sobie ostatnio pomyślałem, ponieważ miałem remont kosiarki, która już wysłużyła się po prostu po jakimś czasie, potrzebowała remontu. No i remontuję tą kosiarkę właśnie teraz, ale trawa po prostu rośnie w oczach i tak się spieszę, żeby ją zdążyć ukończyć, ten remont, żeby po prostu ściąć trawę, żeby ta trawa nie weszła po prostu na głowę, tak mówiąc przysłowiowo. I wiecie, doszedłem do takich wniosków, bo zaczęło trochę mnie to zastanawiać na początku, a później trochę irytować. Ile ja czasu poświęcam na to, ile ja czasu poświęcam na to, żeby ten ogród doprowadzić do porządku. Już nie mówiąc o mojej żonie, która musi mnóstwo, mnóstwo czasu poświęcić, żeby te wszystkie kwiaty wyglądały tak, jak wyglądają. To wygląda pięknie, to wygląda naprawdę rewelacyjnie, ale z drugiej strony to zabiera nasz czas. To zabiera nasz czas, który w tym czasie moglibyśmy robić coś dla Królestwa Bożego, poświęcać czas Bogu. Ktoś powie, no kurczę, o czym ty mówisz? No po prostu to jest zwykłe dbanie o ogród, ale przyszła mi do głowy taka myśl. Jeszcze moi dziadkowie, może nawet jeszcze rodzice, generalnie kilka pokoleń do tyłu nie było takiej mody na to, żeby wokół domów były jakieś piękne hektarowe ogrody, tam gdzie będą jakieś rabaty kwiatów i tak dalej. Ludzie generalnie żyli o wiele skromniej, prawda? Nie było mody na to. Ludzie po prostu mieli jakieś skromne domki, często drewniane domki, małe domki. Wokół tego domu był taki mały obszar. Reszta tej ziemi, która była wokół domu, była zagospodarowana raczej na jakiś warzywnik, przy którym nie ma aż tak dużo pracy. Oczywiście to też wymaga pracy, ale nie aż tak dużo.
I nie tak regularnej, prawda? Tutaj nawet obcinanie trawy to jest po prostu no, regularnie, no raz w miesiącu trzeba te kilka godzin poświęcić na to, żeby taką trawę obcinać. Oczywiście serwis sprzętu koszącego i tak dalej, i tak dalej. Już nie mówiąc o tym, że to pochłania również finanse, no bo wszystkie te krzaki, te wszystkie jakieś materiały również kosztują. Ale nawet pomijając ten fakt. I tak jak mówię, przypominam tylko, że tu nie chodzi tylko o ogród, tu chodzi o wszystko. Tak samo, dokładnie tak samo rzecz ma się na przykład z domem. Coraz to nowsze rozwiązania, coraz to lepsze ulepszenia, podświetlenia, neony, lasery, po prostu no cuda, po prostu cuda, niesamowite rzeczy dzieją się w każdej z kategorii. To może być nawet kwestia ubioru. Mamy naprawdę totalny, totalny wybór w tej dziedzinie i ludzie, jako ten ogród tutaj na ziemi, mogą mieć nawet własną szafę, własną garderobę. Również mogą poświęcać jej tyle czasu i tak się na niej skupiać, że po prostu będzie to numerem jeden w ich życiu. Ale właśnie wracając do tego ogrodu. I tak sobie właśnie pomyślałem, że ludzie kiedyś nie mieli tego typu, nie było takiej mody na to. Dzisiaj jest na to moda, to naprawdę zajmuje dużo czasu, ludzie prześcigają się wręcz jedni przed drugimi, no bo jeżeli jeden człowiek w ogrodzie zrobi sobie jakieś tam rozwiązanie, no to drugi nie chce być gorszy i robi sobie podobne lub lepsze i tak dalej, i tak dalej. I to po prostu generuje mnóstwo, mnóstwo czasu, który po prostu diabeł nam zabiera nam ten czas. I zobaczcie, to jest genialne takie posunięcie naszego duchowego przeciwnika, że on pod pozorem tego, że coś mamy ulepszać sobie, prawda? Ulepszać. To jest kluczowe słowo. Zapamiętajmy to słowo, bo ono będzie się powtarzało później wielokrotnie. Ulepszać. Mamy coś sobie ulepszać. No nie ma w tym nic złego, no po prostu mamy sobie coś ulepszać, prawda? I natychmiast przypomniała mi się ta przypowieść, w której Jezus Chrystus mówi o tych ludziach, którzy takim obrodziło pole, że postanowili sobie ulepszyć spichlerze i pomyśleli sobie, no zburzymy teraz te spichlerze małe i sobie postawimy duże spichlerze i będziemy się cieszyć tym, co mamy. Prawda? To ulepszenie. I w tym momencie Bóg mówi do nich, to się chyba nie zdarza zbyt często, a być może to jest jedyny tylko taki przykład w Biblii, w którym Bóg mówi do człowieka głupcze, że jest głupi, po prostu jest głupi. Głupcze, nie wiesz nawet o tym, że tej nocy zażądają twojej duszy, a ty chcesz coś sobie ulepszać tutaj na ziemi. Ja absolutnie, wiecie, nie neguję tego, że nie mamy sobie ulepszać, że mamy nadal mieszkać w glinianych domach, pokrytych strzechą i tak dalej. Chociaż swoją drogą powiem wam, że naprawdę moim zdaniem bardzo duży urok mają domy drewniane. Takie małe, skromne drewniane domki. Naprawdę to jest genialne. Nie wiem, dlaczego akurat u nas jest taka moda, że budujemy domy betonowe, które są niezdrowe, które są droższe.
w budowie i nie mają takiego uroku, ale to już tak na marginesie. <clears throat> W każdym razie chodzi tutaj o ulepszanie. Diabłu zależy na tym, żebyśmy coś ulepszali. I tak jak mówię, nie ma w tym nic złego, pod warunkiem, że to ulepszanie nie będzie kosztem naszej relacji z Bogiem, naszej relacji w małżeństwie, naszej relacji z rodziną, naszej relacji ze znajomymi, w ogóle takich stosunków międzyludzkich. Bo jeżeli ktoś spędza masę czasu na tym przysłowiowym ogrodzie i nie ma czasu lub ma mniej czasu na relację z Bogiem, studiowanie Słowa Bożego, na rozmowę z Bogiem. Niektórzy mówią, no ja podczas pracy tego typu, ja mam kontakt z Bogiem. Okej, super, fajnie, tylko że kontakt z Bogiem to też jest jakby studiowanie Jego Słowa, to jest zatopienie się w tym, co On do ciebie mówi konkretnie. Oczywiście można to łączyć, można sobie gdzieś tam słuchawki założyć, słuchać Biblii sobie w tym czasie i tak dalej. Można w tym czasie rozmawiać z jakimś bratem, siostrą, wzmacniać się duchowo, jak najbardziej, nie ma problemu. Ale to się rzadko zdarza, prawdę mówiąc. Większość tego typu przypadków, moim zdaniem, to jest taka, że po prostu robimy to, robimy te rzeczy, ulepszamy sobie życie w różnych aspektach i ten czas absolutnie jest nam absorbowany tylko na to. I relacja z Bogiem, nawet jeśli jest, to ona na tym cierpi lub jej często w ogóle nie ma. I przyszła mi, i tak myśląc właśnie o tym, o czym wam mówię teraz, przyszła mi do głowy taka myśl, bo na początku jakby do tego tematu podchodziłem w ten sposób, że i to akurat jest prawdą, że Bóg chce, żebyśmy otaczali się przyrodą. Oczywiście stworzył człowieka nie bez powodu w ogrodzie Eden, a nie w mieście Eden. To jest ważne. Bóg chce, żebyśmy otaczali się przyrodą, bo przyroda tak naprawdę jest jakby taką wizytówką Boga Stwórcy, który to wszystko stworzył. Stworzył te piękne rośliny, tą zieleń trawy, krzewy, drzewa i motyle, wszystko, co tam się znajduje, prawda? To wszystko jest stworzone przez Boga i to naprawdę oddaje Bogu chwałę. Człowiek odpoczywa w takim miejscu. Czuje się jakby częścią tego dzieła stwórczego. No, otaczając się betonem, no niestety takich odczuć nie ma. Więc to jest dobre. I tak sobie pomyślałem, że po prostu no, to jest dobre, no bo przecież człowiek jakby wraca do korzeni, prawda? Wraca do korzeni. Ale właśnie ten powrót do korzeni, tak mi przyszło dzisiaj do głowy, że to, może się mylę, nie wiem, to jest tylko taka moja myśl, którą chciałem się z wami podzielić, może Bóg daje wam podobne przekonania, nie wiem, w każdym razie dzielę się z wami tym, że ten powrót do korzeni Odbywa się poprzez właśnie zmianę tej mody, prawda? Dzisiaj ludzie, tak jak właśnie wam wspomniałem na początku, jak nigdy wcześniej skupiają się na tym, żeby mieć piękne ogrody. Zauważcie, ile jest programów w telewizji, które poświęcone są tylko ogrodom. I to po prostu, to już nie może być taki zwyczajny ogród, gdzie jest trawa i parę kwiatków i tam jakieś, powiedzmy sobie, tujki, czy jakieś inne krzaczki. To muszą być naprawdę profesjonalne ogrody. Tam trzeba mieć doktorat, słuchajcie, żeby się połapać w tych wszystkich roślinach, żeby wiedzieć, gdzie którą posadzić, jaka lubi jakie podłoże, jakiej wysokości rośnie. Po prostu no, masa, masa rzeczy. Trzeba mieć doktorat z tego, żeby to w ogóle pojąć. Więc już to, samo to świadczy o tym, że trzeba mieć masę czasu na to. Jest naprawdę mnóstwo teraz roślin, jakichś odmian, tego wcześniej po prostu albo nie było, albo to są jakieś krzyżówki jakieś, nie wiem, różnego rodzaju, no bo po prostu są to rzeczy, które jeszcze te nazwy łacińskie tych wszystkich roślin są tak po prostu skomplikowane i jednego gatunku jest ileś tam podgatunków różniących się kolorystyką, wysokością, szerokością, no po prostu nie do pojęcia to jest wszystko, trudno jest to wszystko pojąć. I właśnie, powrót do korzeni. I teraz zadajmy sobie pytanie, czy Bogu naprawdę zależy na tym, żebyśmy teraz doktoryzowali się w tego typu zagadnieniach i próbowali jakby powrócić do korzeni w ten sposób? Bo moim zdaniem diabeł sprytnie to sobie urządził i chce przekonać nas, żebyśmy to my zbudowali sobie ponownie taki ogród Eden. Żebyśmy się czuli tutaj komfortowo, żebyśmy czuli się tak jak w ogrodzie Eden. I powiem wam, że nawet gdybyśmy zbudowali wiszące tarasy, wiszące ogrody, jeden z cudów świata, po którym nie ma już śladu tak naprawdę. To też nam wiele mówi, prawda? Że nawet gdybyśmy cud świata zbudowali, podwieszane ogrody, jakieś potężne, monumentalne, wspaniałe rzeczy, to za jakiś czas nie będzie śladu ani po tych ogrodach, ani po nas tutaj na ziemi. Więc cytując Koheleta, wszystko jest marnością i pogonią za wiatrem. Wszystko, co na tej ziemi tworzymy, jest marnością i pogonią za wiatrem. Natomiast diabłu zależy na tym, tak przynajmniej ja mam takie odczucie, żebyśmy tak komfortowe warunki sobie tutaj stwarzali. I tutaj mówię, nie chodzi tylko o ogród, chodzi tutaj o dom, o nasze otoczenie, o naszą garderobę, o nasz samochód, o po prostu nasz garaż, no wszystko dookoła nas, prawda? Co nas otacza. Żebyśmy stworzyli sobie takie warunki, żebyśmy mieli tutaj taki ogród Eden. I w takim momencie ludzie, kiedy robią sobie takie idealne warunki do życia, myślą sobie, no kurczę, tak mi fajnie tutaj, aż szkoda opuszczać ten świat. Po prostu super mi się tu żyje, to jest moja ojczyzna, to jest moje miejsce, ja się tu czuję komfortowo. A Słowo Boże mówi, że tam twój skarb, gdzie będzie twoje serce. I ludzie wkładają dużo serca w to, żeby tworzyć sobie te wszystkie rzeczy wokół siebie.
I to jest taka alternatywa ogrodu Eden. Takie coś mi przyszło do głowy. Nie wiem, czy to jest myśl, która pochodzi od Boga, czy też nie. Po prostu jest to takie przemyślenie, którym chciałem się z wami podzielić. Może macie inne jakby spojrzenie na tę sprawę. Natomiast jedno jest pewne, warto jest to obserwować. Warto jest to obserwować u siebie, czy my nie mamy tego problemu z takim przysłowiowym oczywiście ogrodem, ale też obserwując to u innych, bo naprawdę kiedy włączam, jest taki, nie wiem czy jest nadal, taki program, który telewizyjny, który pokazuje właśnie takie metamorfozy ogrodowe. I tam taki człowiek, który taki trochę ADHD ma i on po prostu taki jest bardzo nabuzowany, taki bardzo jest napełniony energią i on po prostu tak energicznie te wszystkie ogrody modyfikuje. I ktoś mówi, wow, ale niesamowita metamorfoza, ja też chcę mieć taki ogród. Po prostu, ale jak ja widzę, jak to się dzieje, to się dzieje w takim tempie, to się dzieje w takim pośpiechu, że słuchajcie, no ekipa, mamy 2 dni na to, żeby zmetamorfozować ten ogród i tak dalej. Czy to pochodzi od Boga? Czy to jest normalne? Nawet jeżeli chcemy coś ulepszać, nawet jeżeli chcemy mieć lepszy ogród, lepszy dom, lepszy cokolwiek, to wszystko powinno przede wszystkim odbywać się moim zdaniem w takim porządku, że Bóg powinien być na pierwszym miejscu. Jemu powinno się dzierżawić jak najwięcej czasu, a potem dopiero w spokoju, w ciszy, w jakimś takim rozsądku dbać o wszystko inne. Bo w momencie, kiedy właśnie telewizor mówi nam, że my mamy poświęcać od rana do nocy, bo my mamy metamorfozę zrobić, bo my mamy tutaj ważne rzeczy do zrobienia, a Biblia leży, kurzy się gdzieś tam w kącie. I my sobie wtedy robimy, tak jak zresztą ateiści, tak samo jak ludzie niewierzący w Boga, dokładnie tak samo. Niczym się nie różnimy. Sam fakt, że ludzie, którzy nie wierzą w Boga, robią takie rzeczy, to bardzo tak ochoczo i na masową skalę, to już powinno dać nam coś do myślenia, prawda? To już jest jakiś sygnał. Wszystko badajcie, a co dobre zachowujcie. Badajcie. Słowo Boże mówi nam, żebyśmy badali coś, czy coś pochodzi od Boga. Bo diabeł nie przyjdzie do nas i nie powie, słuchaj, ja chcę cię odciągnąć od Boga, chodź za mną, pokażę ci fajne zajęcie. No bo gdyby tak nam powiedział, taką myśl by nam dał, to nikt by za nim nie poszedł z tych, którzy wierzą w Boga. Natomiast diabeł mówi, słuchaj, zobacz, ja dam ci takie zajęcie, które cię zbliży do Boga. Dzięki temu poznasz Jego jakby dzieło stwórcze i będziesz się czuć komfortowo. A w tym czasie tworzy nam taką alternatywną rzeczywistość, która jest takim jakby zastępczym ogrodem Eden.
W którym ludzie czują się komfortowo, w którym czują, że tam jest ich serce, tam jest ich miejsce na świecie i tak dalej. Zobaczcie Abrahama, czy Mojżesza, czy po prostu no, wielu proroków Bożych, gdzie Bóg wysyłał ich, prawda, gdzieś. Masz wyjść z tego miejsca, pójść w inne miejsce. Masz zostawić swój dom i pójść w inne miejsce. Ci ludzie to robili, wychodzili z tego miejsca i szli w inne miejsce. Dlaczego? Dlatego, że mieli jakąś lepiankę. Zwyczajną lepiankę, której nie było szkoda im porzucić. Natomiast gdyby Bóg dzisiaj powiedział przeciętnemu chrześcijanowi, opuść to miejsce i gdzie indziej, to ten ktoś by powiedział, nie, nie, ja za dużo pracy w to włożyłem. Ja mam tutaj podwieszane sufity, laserowe oświetlenie i po prostu za 10 tysięcy roślin w ogródku i po prostu super ściętą trawkę, pięknie po prostu zagospodarowane, podświetlane alejki, oczko wodne podświetlone ultrafioletem i wiele innych rzeczy. I piękny samochód w garażu i po prostu wszystkie bajery. Więc jak ja mam opuścić to miejsce i pójść gdzie? W gorsze miejsce? Przecież to nie ma sensu. Właśnie, przywiązujemy się do takich rzeczy, do tych wszystkich zjawisk, które tak naprawdę są alternatywą, zastępczym czymś. Zastępczym czymś do tego, co ma przyjść do nas. Dopiero ma przyjść do nas nowa ziemia. Bóg nie mówi, ja przyjdę do was, dam wam szpadle, dam wam kielnię i dam wam cement i będziecie budowali nową ziemię. Nie mówi tego, nie mówi, nie kładzie na nasze barki tego, żebyśmy zbudowali nową ziemię. Bóg mówi, że sam odnowi ziemię, na której będziemy mieszkali. Sam to zrobi. My nie będziemy musieli tego robić. My będziemy, tak jak Bóg obiecuje, Izraelitom obiecywał wejście do ziemi Kanaan, że oni będą mieli wszystko gotowe. Będziecie mieli winnice, których nie sadziliście, będziecie mieli domy, których nie budowaliście. Po prostu to już będzie. Ziemia Kanaan jest takim obrazem tego, co nas czeka na nowej ziemi. I my tam nie będziemy tego budować na szpadlach i łopatach, tylko Bóg to zbuduje dla nas. Natomiast to, co my budujemy na szpadlach i łopatach, będzie zrównane z ziemią. To wszystko spłonie, nie zostanie nic. Nawet te pomniki wszystkich tych pseudo-wielkich ludzi, którzy mają pomniki jakieś tam miedziane, betonowe, marmurowe, jakiekolwiek, to wszystko też zostanie zniszczone. I powiem wam tak, nie trzeba nawet czekać na zakończenie tego czasu, żeby Bóg odnowił tą ziemię i zbudował nową. Wystarczy konflikt zbrojny. Konflikt zbrojny i po prostu wchodzą czołgi, wchodzą jakieś maszyny oblężnicze, wchodzą bombowce. Nie ma tego. Nie ma tego wszystkiego, na co wypruliśmy sobie żyły. Druga rzecz. Zjawiska meteorologiczne. Wystarczy, coraz częściej spotykane w naszym kraju. Oczywiście z jakichś niezrozumiałych dla mnie powodów, ponieważ ten kraj pogrążony jest w bałwochwalstwie totalnym, takim naprawdę potężnym, jednym z największych na świecie, to cudem Bożym Bóg naprawdę ma chyba jakieś plany w stosunku do naszej ojczyzny.
Omijają nas naprawdę takie wielkie katastrofy. Natomiast w mojej okolicy parę lat temu przeszła trąba powietrzna, która zerwała dachy domów. I to już się dzieje. To są rzeczy, które się zdarzają. Nawet takie burze, wyładowania takie atmosferyczne, one już tak nabierają na sile, są tak jakby nienaturalnie intensywne, że nawet one mogą powodować zagrożenie dla tego, w czym pokładamy nadzieję i w czym tak naprawdę w co wkładamy serce, co pochłania nam najwięcej czasu. Także no, zdrowy dystans, moim zdaniem, zdrowy dystans. Przede wszystkim myślę, że powinniśmy pamiętać o tym, że jesteśmy, jak to Biblia pięknie mówi, pielgrzymami. Pielgrzymami na tej ziemi. Kiedyś słyszałem takie ciekawe powiedzenie, ciekawą historię, że będąc tutaj na tej ziemi, jesteśmy tak jakby w pociągu, który zmierza do miejsca docelowego. Jeszcze nie dojechaliśmy do tego miejsca docelowego, do tego nowego domu. Na razie jesteśmy w tym pociągu i tam było takie zadane takie mądre pytanie. Czy będąc w tym pociągu i jadąc do tego miejsca docelowego, czy starałbyś się z wszystkich sił, żeby urządzić sobie wygodne miejsce w tym pociągu? Żeby po prostu tam zrobić sobie taki drugi dom? No nie, bo za chwilę będziesz z tego pociągu wysiadał. Więc tu też nie chodzi o to, żebyśmy w tym pociągu siedzieli na brudnej podłodze i po prostu no, w warunkach uwłaczających jakimkolwiek standardom. Tylko chodzi o to, żebyśmy po prostu znali swoje położenie w tym momencie, prawda? Żyjąc na tym świecie, żebyśmy znali swoje położenie. Gdzie my jesteśmy, dlaczego my tu jesteśmy, dokąd my zmierzamy i co to wszystko jest warte, co tutaj jest na ziemi, prawda? I żeby diabeł nie generował w nas takiego poczucia, że da nam tutaj taki alternatywny ogród Eden. Bo nawet jakbyśmy, tak jak wspomniałem, zbudowali sobie wiszące ogrody i jakikolwiek cud świata, w którym ludzie by się totalnie zachwycali, to tak naprawdę nie pozostanie z tego kamień na kamieniu, tak jak właśnie Jezus powiedział o świątyni. To też było takie dla nas, myślę, powinno przynajmniej być dla nas takie pouczające, że kamień na kamieniu nie zostanie z tego, co zostało zbudowane ludzką ręką. I Bóg swoją ręką zbuduje nam nową ziemię, nowe niebo i nowa Jerozolima, która stąpi na ziemię już niebawem. Na tym się skupiajmy, niech tam będzie nasze serce. Dlatego Słowo Boże mówi, myślcie o tym, co u góry, nie o tym, co na dole, bo tutaj, co na dole, jak będziecie myśleć, to diabeł będzie miał was w garści i on małymi kroczkami będzie was prowadził do tego, żebyście poświęcali czas wszystkiemu, tylko nie Bogu, bo będzie wam tłumaczył, że z tego to nie ma żadnego pożytku. Bo w momencie, kiedy czytasz Biblię, to rośnie ci trawa w ogródku i musisz wszystko ogarniać wokół siebie, bo tak naprawdę no, jest dużo rzeczy do zrobienia.
Dużo rzeczy do zrobienia jest dla Królestwa Bożego, kochani. Jest naprawdę masa rzeczy do zrobienia, a szczególnie w tym naszym kraju jest tak dużo rzeczy do zrobienia dla Królestwa Bożego, że naprawdę to jest praca na pełen etat. A wszystko inne to jest tło. Oczywiście to też jest ważne, ale no nie stawiajmy tego na pierwszym miejscu. To wszystko, moi kochani. Dziękuję wam za to, że wytrwaliście do końca. Niech Duch Święty, niech Duch Jezusa Chrystusa prowadzi nas, niech nam pokazuje drogę, niech nas chroni przed wszelkimi pułapkami diabła i obyśmy skarby gromadzili sobie w niebie. Tam, gdzie mól nie zniszczy, kret nie podkopie, złodziej nie ukradnie, tam wszystko jest pewne. Niech tam będzie nasze serce, niech tam będą nasze skarby. W mocy imienia Jezusa Chrystusa życzę tego wam i sobie również. Amen. Pozdrawiam was wszystkich. Do usłyszenia następnym razem.